Dobra, siema wszystkim. Dzisiaj taki odcinek luźny, vlog z pokładu Espasa. Mianowicie, ile kosztuje spotkanie z francuską żandarmerią i nie zatrzymanie się na znaku stopu. Po prostu zlekceważenie znaku stopu. Nie wiem, czy będzie widać. I ja sobie tutaj tak teraz wam powiem. Jechałem sobie tutaj tą trasą. Normalnie jak zawsze po 18 było w sumie ciepło, bo to było końcówka lata, chyba sierpień czy może wrzesień. O, i tutaj sobie wyjeżdżam. I tam z przodu, nie wiem, czy będziecie widzieć, zaraz dojedziemy, jest tutaj znak stopu i zakaz skrętu w lewo. No i tutaj po prostu było pusto na drodze, jak często się zdarza. No i pojechałem w prawo bez zatrzymywania się na stopie. Nigdzie żandarmerii wcześniej nie widziałem. O, tu jest znak stopu, nie? I tutaj się trzeba zatrzymać. I oczywiście tam z tamtej strony lewej nic nie jechało, więc wystrzeliłem jak strzała, bez żadnego hamowania, bez niczego. No i co? I tutaj sobie dojechałem do ronda. Wszystko fajnie, spokojnie. Na rondzie nic się nie działo. I ja z ronda tutaj zjeżdżałem w prawo na rondzie. To jak teraz jedziemy. Tutaj wyskoczyłem sobie z ronda. No i jechałem cały czas prosto. Tutaj nabierałem prędkości, żeby się rozpędzić, bo tam jest już rozpoczyna się droga 80, więc mogłem tu się spokojnie rozpędzić. I tutaj jest Volkswagen, salon Volkswagena. I gdzieś na tej wysokości już mijam tego Volkswagena. I tam z tyłu widzę, że z ronda zjeżdża coś na sygnale. I tak już później tutaj dojeżdżam, patrzę, że już jest w sumie niebiesko z tyłu. I patrzę, że żandarmeria zapierdziela. No i za mną były chyba 2 czy 3 samochody jeszcze. No i ja sobie mówię, no dobra, widzę, że tam wyprzedzają, zjeżdżają te samochody na bok. Więc ja mówię, zaraz też mówię, mnie dogonią, no to sobie zjadę, nie? No i tak sobie kontynuuję tę jazdę w tym kierunku. No nic się nie działo, nie działo. Nagle patrzę, no już są blisko mnie, no to mówię, zjadę sobie tutaj do pobocza. I zrobiłem taki unik w ten sposób. I jechałem poboczem. Oni się zrównali po lewej stronie mnie. Wystawił lizaka. No i ciach. Machnięcie, że mam za nim jechać. No i w sumie jechałem sobie tak tutaj do tego zakrętu, cały czas za nimi. W sumie nie jechali zbyt szybko. Chyba nie chcieli, żebym kurde się zgubił, żebym nie uciekł, czy co. No i tutaj jest zjazd do miejscowości w lewo zaraz. Odaję te słupki, tutaj pachołki stoją.
<coughs> I tutaj mnie ściągnęli tym pasem do lewo skrętu. O, tutaj przy tej wysepce na pobocze, tam do rowu. No i co? I zatrzymałem się. Oni przede mną wyskoczyli, kurczę, było ich dwóch żandarmów, jedna kobieta. Wyskoczyli, jeden stanął z przodu, kobieta z tyłu i jeden stał z boku tej przy szybie kierowcy i mówi, czy wiem, z jakiego powodu zatrzymanie. Ja mówię, no nie, nie wiem z jakiego powodu. A on mówi do mnie, że no nie zastosowanie się do znaku stop. Ja mówię, do znaku stop, mówię, gdzie? A on mówi koło sklepu Lidl. Nie, Lidl, Aldi, sorry, Aldi. A ja mówię, no mówię, śpieszyłem się, mówię i ten, i może nie zauważyłem, no i po prostu przejechałem z automatu. Mówię, no to może jakieś tylko upomnienie czy coś, a on, że nie. No i prawo jazdy, dowód rejestracyjny i pierdzielenie. I akurat jeszcze był nieprzerejestrowany samochód. No o to się całkiem tam nie przyczepili, tylko chodziło im w sumie o ten znak stopu. I oni, że jutro do której godziny mam czas. Ja mówię, że dopiero po 18. No to oni, że nie, że dopiero w piątek, a to była chyba środa albo wtorek, jakoś tak. Chyba wtorek był, albo no wtorek albo środa. I mówię, że dopiero w piątek, bo od 15 mam czas, no to oni, że chyba 17:30 czy jakoś tak, że mam się zjawić na komisariacie żandarmerii. Tam u nich w miejscowości. No i co? I kurczę, nic tam w sumie, żadnego kwitka mi nie wypisali, nic. Oni mówią, że mam przyjechać na komisariat, uregulować mandat. Wypiszą mi mandat na miejscu i wtedy opłacę gotówkowo. No i dobra. 2 dni tak mijały i tak mówię, jechać czy nie jechać, ale kurczę, przyszedł piątek, godzina po 17, mówię, dobra, jadę tam. Pojechałem pod komisariat, wszystko pozamykane na spust, dzwonię dzwonkiem, nikt nie otwiera, nie otwiera, mówię, kurczę, iść czy nie iść? A w sumie po 10 minutach jakaś kobieta, słucham, ja mówię, no w takiej takiej sprawie, mówię, zatrzymanie było w ciągu tygodnia i przyjechałem uregulować mandat. A oni, dobrze, zaraz kogoś zawołam. No i otworzyli mi tam kraty, wszedłem na ten komisariat. No i już na mnie czekali i mówią, no myśleliśmy, że pan się nie zjawi, jakby pan się nie zjawił, to my byśmy w poniedziałek się zjawili u pana. A ja myślałem, że oni, kurczę, nic nie spisali, numerów, nic, bo w sumie nie spisywali, ale tamten z przodu i ta kobieta z tyłu widocznie dobrze sobie zanotowali wszystko. Kolor samochodu, wszystko, rejestrację. No i co? I pojechałem na ten komisariat, no to wypisał mi mandat, niezastosowanie się do znaku stop, 90 euro płatne w gotówce na miejscu i oczywiście 4 punkty. 4 punkty, które zostaną zdjęte z prawa jazdy polskiego.
Uiściłem opłatę, wypełnili kwity. No i co, i to wszystko. No i na razie od tamtej pory się nie widujemy. Staram się <laughs> uważać na ten znak stopu, bo to różnie bywa. Nieraz się człowiek śpieszy, no to niby jest jakieś tam zahamowanie, ale wiadomo, nie do zera, nie? Tak jakby być powinno. No i co? I tak się kończy przygoda z żandarmerią. Myślałem, że kurczę, może lecą gdzieś na sygnale, po prostu na jakąś interwencję czy coś, no a tu nie, no to za mną. I kurczę, no i taki w sumie ładny kawałek w sumie jechali, no ile tam? Aż mnie dogonili, myślę, że z 700 metrów, 800 minęło. I aż kurczę mnie zatrzymali. Ale kurde, ja wyjeżdżając nigdzie ich nie widziałem, nie wiem, czy jechali po prostu gdzieś trasą za mną, czy po prostu gdzieś z boku, albo gdzieś stali po prostu na parkingu i wyskoczyli jak strzała. Bo wcześniej nigdzie ich nie widziałem. No kilka razy jechałem w sumie za nimi tam z tego miejsca, gdzie ten znak stopu jest. Ale nie zdarzało się, żeby tam coś się wydarzyło. No i co? 90 euro, 4 punkty. Jakby ktoś był we Francji, no to lepiej uważać na mandaty, bo później w przeliczeniu na złotówki to się nie opłaca zbytnio. Lepiej zatrzymać się te 30 sekund stracić, czy tam minutę. A wiadomo, obejść się bez żadnego mandatu, nie? No, jakiemuś idiocie widzę się z tyłu śpieszy. 110 to jest 122 jadę. A on kurwa światłami mryga. Chyba mu zaraz wyhamuje. I zgubi kurwa zęby sobie. Chyba nie wie, jakie są przepisy. O, i tutaj też trzeba zwolnić, już jest ograniczenie 90. Zaraz będzie 70. I wjazd do miasta. No, idiota Peugeotem 207. Widocznie mu się śpieszy. Tutaj lubią też stać koło warsztatu samochodowego. Aby się tylko nie przejało. Dobra. Na dzisiaj to tyle w tym odcinku. Komu się podobało, to tam jest czerwony przycisk na dole. Wystarczy go nacisnąć, zostawić komentarz, lajka i co? I oczekiwać na kolejne materiały. Na razie, cześć.